Z obrad za naruszenie regulaminu. Pani poseł Jachira opuściła salę plenarną, ale co chyba też znamienne, nie raczyła po sobie posprzątać. To panie sprzątające budynek parlamentu musiały ten bałagan posprzątać. Komentarzy nie brakuje. Dziś bardzo mocnym akcentem emocjonalnym rozpoczęło się to posiedzenie. I ze mną poseł Andrzej Kryj, Prawo i Sprawiedliwość. Będziemy komentować to, co dziś się wydarzyło. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No właśnie, budynek parlamentu w pewien sposób jednak wymuszałby zarówno, jeżeli chodzi o posłów, jeżeli chodzi o dziennikarzy, czy gości, zachowania parlamentarne, od posłów chyba najbardziej. No dziś mieliśmy tego wyraźne zaprzeczenie.
Tak, Sejm, czy szerzej parlament jest miejscem, gdzie różnice zdań są czymś naturalnym i wymiana poglądów jest jak najbardziej na miejscu.
I gorących debat nie brakuje przecież.
Natomiast gorących debat nie brakuje, tylko niestety dzisiaj mieliśmy do czynienia z sytuacją,